dziesięć faktów o programie Zanocuj w lesie. jeden. Kiedy? Przez cały rok. Gdzie? Oczywiście w lesie. Obszary, gdzie legalnie zanocujesz na terenie lasów państwowych, znajdują się w całej Polsce. Z istniejących czterystu dwudziestu dziewięciu nadleśnictw nie zanocujesz tylko w czterech. Białowieża, Browsk, Hajnówka i Drawsko. Dokładne lokalizacje obszarów znajdziesz na mapie Banku Danych o Lasach oraz aplikacji M B D L. Pamiętaj, że na fragmentach obszaru wyznaczonego do nocowania mogą znajdować się miejsca, w których obowiązuje stały zakaz wstępu. Są to uprawy leśne czy ostoje zwierząt. dwa. Program Zanocuj w lesie jest dla wszystkich. Dla wszystkich, którzy wiedzą, jak poradzić sobie w lesie bez udogodnień. Nie szukają wygód rodem z czterogwiazdkowego hotelu. Las to nie Wersal, wiadomo, ale trzeba umieć się zachować. Szanuj przyrodę i dostosuj się do niej. trzy. Jeśli planujesz nocleg w grupie dziewięciu osób i więcej, lub jeśli planujesz nocleg powyżej dwóch nocy, potrzebujesz na to pisemnej, na przykład mailowej, zgody nadleśnictwa. W tym celu wyślij zgłoszenie mailowo na adres nadleśnictwa nie później niż dwa dni robocze przed planowanym noclegiem. Na stronie nadleśnictwa znajdziesz formularz zgłoszenia. Zgłoszenie wymaga pozytywnej odpowiedzi. cztery. Na miejscu znajdziesz wyłącznie las. Wyznaczone tereny pozbawione są specjalnie przygotowanych udogodnień. Nie ma bieżącej wody ani toalet. Po twojej stronie jest odpowiednie przygotowanie się, w tym znalezienie miejsca do noclegu. Rekomendujemy użycie własnego hamaka, płachty biwakowej, a w przypadku rozbicia namiotu pamiętaj, żeby robić to bez szkody dla runa leśnego i bez rozgarniania ściółki leśnej. pięć. Z miejsca noclegu zabierz ze sobą wspomnienia, zdjęcia, dobre samopoczucie i śmieci. Dlatego koniecznie weź ze sobą worek na odpadki i po biwakowaniu zabierz ze sobą wszystko to, co ze sobą przyniosłeś. sześć. W ramach programu Zanocuj w lesie funkcjonują dwa typy obszarów. Takie, gdzie rozpalenie ogniska jest możliwe, ale pamiętaj, jedynie w miejscach do tego wyznaczonych przez nadleśniczego, oraz takie, gdzie można używać kuchenek gazowych przez najbliższy rok, do czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Takich miejsc jest ponad czterdzieści pięć. Pamiętaj, tutaj również ognisko można rozpalić jedynie w miejscach do tego wyznaczonych. Na mapie obszary te będą zaznaczone innymi kolorami. Przed wyprawą koniecznie sprawdź na stronie w w w kropka b d l kropka lasy kropka gov kropka p l łamane na portal mapę zakazu wstępu do lasu. Jeśli został wprowadzony okresowy zakaz wstępu do lasu, na przykład z powodu dużego zagrożenia pożarowego, zmień termin wyprawy albo wybierz inne miejsce, gdzie zakaz nie obowiązuje. siedem.
Hamak czy namiot rozbij poza trasą przemieszczania się zwierząt. To charakterystyczne, wąskie, wydeptane przez nie ścieżki. Nie hałasuj. Nie płosz zwierząt, nie zakłócaj ich spokoju. I pamiętaj, ludzkie pożywienie może być szkodliwe dla dzikich zwierząt. Dlatego pilnuj swojego prowiantu i zabezpiecz go w szczelnym opakowaniu, żeby nie zwabiło dzikich zwierząt. osiem. Do noclegu w lesie przygotuj się jak najdokładniej. Koniecznie sprawdź pogodę. Dostosuj długość i miejsce pobytu oraz strój do warunków atmosferycznych. Zanim wyruszysz, przygotuj listę rzeczy do zabrania. Lepiej na początek weź więcej niż mniej. Z czasem zobaczysz, których przedmiotów użyłeś, a które jednak się nie przydały i następnym razem odchudzisz swój bagaż. dziewięć. Miej ze sobą naładowany telefon i powerbank. Zorientuj się, na terenie jakiego nadleśnictwa planujesz biwakować i spisz wcześniej numery telefonów do leśniczego czy straży leśnej. W razie zagrożenia zdrowia znajdź najbliższy słupek oddziałowy i podaj osobom przyjmującym zgłoszenie numery, które są na nim widoczne. Nocą włącz czerwone światełko, lampkę i przypnij do hamaka. Dasz sygnał swojej obecności innym. Pamiętaj o numerze alarmowym sto dwanaście i aplikacji Ratunek. dziesięć. Zanocuj w lesie to program dla tych, którzy szukają wyciszenia, kontaktu z przyrodą i przygody. Dlatego obszary zostały wyznaczone w głębi lasu. Nie można do nich dojechać. Jeżeli używasz samochodu, sprawdź na mapie, gdzie są wyznaczone miejsca do zaparkowania. Pamiętaj, że do lasu zabroniony jest wjazd pojazdami silnikowymi, w tym kamperami.